Mam dla Was kilka fajnych rzeczy związanych z matchą, które pojawiły się na poyerbani kropka p l, więc jeśli myśleliście o tym, żeby przygotować sobie matchę w domowych warunkach, to macie ku temu chyba najlepszą okazję. Zacznijmy zatem od podstaw, czyli od matchy samej w sobie, której mam tutaj trzy rodzaje. Po pierwsze, najzwyklejsza w świecie matcha takiej powiedzmy standardowej klasy. Następnie mamy matchę premium, czyli tutaj sama matcha jest już zdecydowanie lepszej jakości. No i ta, która mi się wydaje najciekawsza, czyli matcha latte, która z pewnością nada się do przygotowania tego napoju. A co jest w niej ciekawego? To jest domieszka cukru kokosowego, która sprawia, że no, ta matcha jest najbardziej deserowa. Kiedy mamy już samą matchę, możemy przejść do przedmiotów, które pozwolą nam ją przygotować. A żeby ją przygotować, to najpierw trzeba ją do naczynia czymś nałożyć. Tutaj Pojerbani przychodzą do Was z dwiema propozycjami. E, po pierwsze coś, co pewnie będzie dla Was znajome, czyli taka najzwyklejsza drewniana łyżeczka, pewnie przypominająca takie łyżeczki, z których korzystacie na co dzień, ale możecie obrać też ścieżkę bardziej tradycyjną i wykorzystać taką tradycyjną japońską łyżeczkę, która nazywa się chashaku. Kiedy mamy już matchę w naczyniu, dolewamy do niej ciepłej wody i musimy ją jakoś w tej wodzie rozprowadzić. Tutaj do tego celu używamy takiej miotełki, która nazywa się czasenem. Bierzemy tą miotełkę i w naczyniu tym pędzelkiem wszystko fajnie rozprowadzamy. Ale chwila, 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 powiecie Mixon, czy ty czasami nie zapomniałeś o naczyniu? Oczywiście jak jest matcha, to potrzebne jest też naczynie i tutaj mam dla Was dwie propozycje. Po pierwsze, matcha dla osób, które chcą ją po prostu przygotować i wypić bez większego kombinowania. W takiej miseczce zwanej też matchawanem możecie ją spokojnie sobie przygotować, rozprowadzić miotełką, następnie wypić, umyć i większej filozofii tutaj nie ma. Ale jeśli chcielibyście przygotować sobie matchę jako dodatek do czegoś, na przykład, nie wiem, do spienionego mleka, czy też do toniku, no to o wiele wygodniej byłoby wykorzystać naczynie, które ma jakiś dzióbek, w którym możecie przygotować tę matchę i przelać ją do innego naczynia, żeby połączyć ją z czymś innym. I tutaj mamy również propozycję matchawanu z właśnie takim wyżłobieniem, którym możecie przelać sobie przygotowaną matchę do wybranych przez Was dodatków. Zarówno samą matchę, jak i naczynia i przybory potrzebne do jej przygotowania znajdziecie na poyerbani kropka p l i jest to o tyle fajna opcja, że macie wszystko dostępne w jednym miejscu, to po pierwsze, a po drugie możecie dzięki temu przygotować matchę w dokładnie takim stylu, jaki Wam odpowiada.